Dzień dobry, dobry wieczór. Przed nami 18 stycznia nów w Koziorożcu. Na pierwszy rzut oka nów w poważnym koziorożcu może wydawać się nam nudny i spokojny. Ziemski koziorożec nie obiecuje nam jakichś nagłych zmian ani spektakularnych efektów. I w sumie jest też ten nów taki, ale właśnie z małym ale, że pod tą pozorną koziorożcową nudą kryje się czas, w którym życie może wymagać od nas rozpoczęcia czegoś nowego i nadania temu nowej, realnej formy. To może być więc czas, w którym plany, które do tej pory pozostawały gdzieś w sferze pomysłów, planów, mogą w końcu zostać skonkretyzowane i wejść w fazę działania. Koziorożec pyta przede wszystkim o fakty. Interesuje go tylko to, czy właśnie to, co budujemy, ma jakieś solidne podstawy, czy jest trwałe i czy jest z tego jakiś pożytek. I pyta nas po prostu, ile jesteśmy w stanie zainwestować i z czego też zrezygnować, tak by dopiąć swego. W koziorożcu kończy się nam bowiem bujanie w obłokach, a zaczynają się twarde decyzje. Takie, których nie da się tak po prostu zbyć i po prostu, że jakoś to będzie. Nów w koziorożcu często buduje fundamenty naszego życia i coś inicjuje i zmienia to u samych podstaw. I jest to często punkt wyjścia dla wszystkiego, co przyjdzie do nas później. Zapraszam. Za chwilę z każdego kąta zaczną wyskakiwać nam walentynkowe serduszka, ale umówmy się, od samego patrzenia na nie relacje się nie naprawią. I niezależnie od tego, czy utknąłeś, czy utknęłaś w singlozie, czy też jesteś w związku, który cię gdzieś tam być może uwiera, zapraszam cię na weekend 13-15 lutego na warsztaty astrologiczne, podczas których zajrzymy prosto w twój horoskop, tak by sprawdzić, dlaczego być może w kółko wybierasz ten sam typ osoby, która cię ostatecznie jakoś frustruje, albo gdzie w twoim kosmogramie zapisały się jakieś blokady, które każą ci uciekać przed bliskością. A może też gonisz jakieś niedostępne osoby.
Przyjrzymy się, czego faktycznie potrzebujesz naprawdę, a co jest być może tylko jakimś twoim wyobrażeniem o miłości, które musisz może w końcu porzucić. Będziemy pracować na żywym organizmie, na twoim kosmogramie, tak bez lukrowania rzeczywistości, bez też obiecywania jakiegoś księcia z bajki. Pokażę ci mechanizmy, które trzymają cię w miejscu i nauczę cię, jak zacząć się tak z perspektywy astrologicznej świadomie zmieniać. Szczegóły znajdziesz pod nagraniem, a jeśli nie chcesz czekać do lutego lub też potrzebujesz takiej analizy 1 na 1, zapraszam cię na moje konsultacje indywidualne, gdzie rozbierzemy twoje relacje tak na czynniki pierwsze. Koziorożec to znak, który nie zajmuje się marzeniami, tylko rzeczywistością. Pokazuje nasze życie tak bez żadnego różowego filtra i interesuje go tylko to, co naprawdę działa. Rządzi pracą, odpowiedzialności i tym też, co potrafimy tak utrzymać przez długie lata. Tak więc w czasie nowiu tutaj w Koziorożcu nie chodzi tu o jakieś nowe zachcianki, tylko właśnie o jakiś nowy, porządny porządek. Najbliższy nów wypada w 28 stopniu i warto tutaj kolejny raz zauważyć, że to już będzie kolejny raz z rzędu, kiedy nów wydarzy się w tej samej właśnie końcówce znaku, co też zmusza nas tu do takich właśnie ciągłych rozliczeń. Późne stopnie znaku w astrologii zawsze działają bowiem jak taki egzamin końcowy. Nie liczy się tu to, co chciałaś być może zrobić, a liczy się tylko to, co zostało faktycznie już zrobione. Tak więc nów nasz nie zaczyna się tutaj od takiej czystej kartki, a zaczyna bardziej od sprawdzenia jakichś fundamentów. Koziorożec nie pyta właśnie, czy coś jest ładne, miłe, przyjemne, a tylko właśnie pyta, czy to się utrzyma, czy to ma jakąś stabilną strukturę. I właśnie nów ten teraz uruchomi taką energię i coś być może tu przejdzie z takiej fazy być może próbnej do jakiejś fazy już takiej konkretnej, stałej. Albo też odwrotnie. Jeśli coś nie ma takich porządnych fundamentów, przestanie mieć tu rację bytu.
Rzeczywistość powie nam po prostu tu krótko, to zostaje, a to odpada. Dlatego nów ten ustawi nam kierunek tutaj być może na kolejne tygodnie, miesiące. I jeśli coś się właśnie w czasie jego tutaj zacznie, to raczej nie będą to właśnie jakieś bardziej takie mgliste marzenia, które chcemy gdzieś tam wdrażać w swoje życie, ale coś bardziej jako taka konkretna struktura, którą trudno nam będzie później jakoś już przesunąć, zmodyfikować. Nów nasz mocno dotyka nam piątego domu właśnie naszego horoskopu, naszego nowiu. To obszar pasji, romansów, dzieci, kreatywności. I tu wchodzi nam <laughs> właśnie z tym nowiem ten surowy koziorożec. I połączenie to sprawia, że to, co do tej pory było być może tylko jakąś zabawą, zaczniemy traktować bardziej poważnie. Tutaj jakiś nasz talent, jakieś nasze pomysły, czy być może jakaś niezobowiązująca relacja przestaną być tutaj czymś takim luźnym, a tu będą musiały otrzymać jakąś formę, bo koziorożec chce, żeby to wszystko miało jakiś sens w takim twardym, realnym świecie, a nie tylko gdzieś w naszym wnętrzu. To być może będzie jakiś czas, w którym właśnie jakieś nasze hobby może stać się naszą pracą, a romans jakiś wejść w jakąś fazę zobowiązań. Jednak nie chodzi tu o to, żeby jakoś zabić tą właśnie piątodomową radość, spontaniczność, ale żeby sprawdzić, co z tej właśnie radości jest na tyle ważne, by zainwestować tutaj naszą energię. Piąty dom to także ryzyko. I nów ten mówi, że tu ryzyko właśnie wchodzi teraz w taką bardziej fazę odpowiedzialności. I to, co wybierzemy tu, przestanie być już być może tylko jakimś chwilowym impulsem, a stanie się jakimś trwałym elementem naszej rzeczywistości. Naszemu nowiu towarzyszą Merkury i Mars. Oba są w Koziorożcu i są dosyć blisko Słońca i też Księżyca, co sprawia, że nów ten Nie będzie jakiś bierny, jakiś miękki i bardziej tu właśnie będzie oznaczać, że chodzi tu o jakieś podejmowanie twardych decyzji, takie wchodzenie w działanie. Merkury jest, jak wiemy, odpowiedzialny za myślenie, za informacje, a w koziorożcu myślenie jest takie chłodne, konkretne, nastawione na wynik. I nie jest to więc taki czas na jakieś rozważania dla samych rozważań, bo umysł tu właśnie w koziorożcu szuka jakiejś struktury, planu, skuteczności. I właśnie w połączeniu z tym nowiem oznaczać to będzie, że być może zrodzi się tu jakiś nowy sposób patrzenia na życie. Szczególnie na to, co robimy właśnie w piątym domu. Mars wnosi tu zaś nam taką energię działania, a w koziorożcu to taka siła, która potrafi iść bardzo długo tak w jednym kierunku. Mars przy tym właśnie nowiu sprawia, że to, co zostaje gdzieś przez nas postanowione, być może zacznie być realizowane. I nie będzie tu miejsca na jakieś odkładanie spraw na później. Jeśli właśnie coś ma powstać, zacznie się tutaj jakaś budowa. A jeśli coś nie ma przyszłości, być może właśnie zostanie tu zakończone. Ta potrójna właśnie koniunkcja sprawia nam, że nów ten właśnie działa jak taki punkt startowy dla jakiegoś takiego konkretnego etapu naszego życia. Właśnie myśl, decyzja i działanie są tutaj w jednym miejscu i właśnie w jednym znaku. To nie jest częste, jest to dosyć mocne. I co właśnie może oznaczać, że to, co teraz gdzieś postanowisz gdzieś właśnie w tych sprawach piątodomowych, nie zostanie tylko gdzieś w tobie, a zacznie się materializować gdzieś w realnym świecie. Tak krok po kroku, niczym taki walec, w taki właśnie typowy sposób dla koziorożca. Bez pośpiechu, ale też i bez odwrotu. Nów w koziorożcu tworzy nam też takie miękkie, harmonijne sekstyle z Saturnem i Neptunem w rybach. To układ, który łączy nam taką twardą rzeczywistość z tym, co do tej pory było być może tylko jakąś wizją, jakimś przeczuciem.
Neptun w rybach, jak wiemy, wskazuje na nasze marzenia, wyobrażenia, jakiś taki nieraz duchowy kierunek. Jednak wszystko to trudno jest nieraz tak uchwycić w jakiejś konkretnej formie. A właśnie Saturn w tym właśnie <laughs> naszym znaku ryb tu cały czas próbuje tak heroicznie tym wizjom nadać jakieś granice, jakąś strukturę. Ale właśnie kiedy ten <clears throat> nasz nów tutaj w Koziorożcu wysyła tutaj do Saturna i do Neptuna sekstyle, <clears throat> powstaje tu jednak bardzo taki praktyczny układ i to, co było być może tylko jakąś neptuniczną mgłą, zacznie przybierać tu jakieś konkretne kształty. W praktyce oznacza to, że nasze idee, jakieś różne wizje mogą tu zostać właśnie przełożone na realne decyzje. I nów ten <clears throat> sprzyja takim właśnie momentom, w których ktoś może tutaj z nas w końcu powiedzieć sobie, że <laughs> no okej, dobra, zacznę to w końcu robić na serio. Ale nie dlatego właśnie, że jakoś nagle poczuł jakiś zryw emocjonalny, ale dlatego, że pojawiła się właśnie jakaś struktura, jakaś większa możliwość, która pozwala w końcu coś konkretnego zbudować. To jest bardzo ważne właśnie wsparcie dla naszego nowiu w Koziorożcu, bo sekstyle do Saturna i Neptuna w rybach zmieniają tutaj właśnie taki jego ton. Surowość ta koziorożca dostaje tu taki, można powiedzieć, taki głębszy kontekst, jakiś sens i właśnie to, co gdzieś nam się zacznie w piątym domu, nie musi być wyłącznie jakimś ciężarem ani obowiązkiem. Układ ten mówi nam jasno, że właśnie tu marzenie jakieś nasze da się tu przełożyć na formę, ale tylko wtedy, gdy ktoś weźmie za nie taką odpowiedzialność. Nów nasz ma jeszcze jedno ważne wsparcie. Jest nim trygon do Urana w byku. Uran w tym znaku od wielu lat nam tu rozbija takie stare schematy bezpieczeństwa, jakieś tematy pieniędzy, stabilności i pokazuje, że to, co kiedyś dawało jakieś takie poczucie oparcia, dziś często już być może nie działa.
A jego właśnie tutaj ten trygon z naszym nowiem właśnie w Koziorożcu sprawia jednak, że ta zmiana nie musi być jakaś taka chaotyczna, taka uraniczna, taka niszcząca i może zostać tutaj nam wbudowana w jakąś nową strukturę. To bardzo taki praktyczny układ. Oznacza to właśnie, że co teraz się zacznie w piątym domu, ma taki potencjał, by działać właśnie w takich nowych realiach świata. Jakieś tutaj mogą się pojawić inne jakieś formy pracy, inne sposoby zarabiania, inne jakieś też formy twórczości, relacji. Może to wszystko zostać wprowadzone w taki sposób spokojny, ale i też trwały. Koziorożec bowiem daje tu taki plan, a Uran podsuwa nam tu jakieś nowe rozwiązania. Trygon ten pokazuje też, że nie trzeba trzymać się tu jakichś przeszłych schematów, tylko właśnie dlatego, że kiedyś były jakieś bezpieczne. I jeśli coś teraz w twoim życiu, jakimś twórczym, finansowym, emocjonalnym się teraz zacznie gdzieś przestawiać, to właśnie po to, by stworzyć taką bardziej aktualną i taką, bym powiedział, funkcjonalną formę. To nie jest jakaś rewolucja dla jakiejś samej rewolucji takiej uranicznej, a raczej bardziej modernizacja tego, co ma właśnie dalej istnieć. I w połączeniu właśnie z tym naszym całym układem naszego nowiu daje to taki bardzo konkretny sygnał, że to, co teraz właśnie budujemy, może być takie właśnie jednocześnie nowe i stabilne. Gdy złożymy to już tak wszystko razem, <laughs> właśnie obraz naszego nowiu robi się taki bardziej wyraźny. Nów nasz bowiem tutaj nie dotyczy tylko takiego, bym powiedział, jakiegoś chwilowego jakiegoś nastroju, jakiejś emocji, jakiegoś krótkiego okresu, a dotyka raczej takiej samej konstrukcji życia właśnie w obszarze piątego domu, czyli tego, co jest dla nas takie osobiste i często twórcze. A w Koziorożcu wszystko tu właśnie wchodzi w taką fazę formowania się tak na serio. I coś tu być może zacznie mieć jakąś ramę, być może pojawią się jakieś zobowiązania i też być może jakieś konsekwencje. Koniunkcja z Merkurem i tutaj właśnie z Marsem pokaże nam też jasno, że To nie jest taki bierny moment, że właśnie pojawią się jakieś decyzje, jakieś być może rozmowy, jakieś wybory, jakieś konkretne działania. Te sekstyle do Saturna, Neptuna dadzą temu jakiś głębszy sens, jakiś kierunek, a właśnie ten Uran <laughs> otworzy nam tutaj drogę do jakichś nowych rozwiązań, co w efekcie powoduje tu, że nów ten działa jak taki właśnie punkt, w którym różne wątki zaczną się tutaj składać w jakiś taki jeden spójny kierunek. Najważniejsze jest jednak to, że proces ten właśnie poprzez te sekstyle i ten trygon nie potrzebuje tu jakichś dramatów, żeby być skutecznym. Działa tutaj właśnie poprzez tą koziorożcową konsekwencję i te nasze działania zaczną tu przechodzić z jakiejś fazy takich luźnych możliwości do jakiejś fazy bardziej realnej, jakichś różnych konstrukcji. I nawet jeśli na zewnątrz może to wyglądać jakoś spokojnie, to jednak w środku zmieni się jednak tutaj nam bardzo dużo. Nów ten nie mówi tam tu po prostu, że coś zobaczymy, co z tego wyjdzie, a raczej, że to jest jakiś początek czegoś, co będzie tak rosło powoli w czasie. I właśnie dlatego to, co teraz wybierzesz, albo też być może porzucisz, będzie miało dużo większe znaczenie niż może ci się tak na pierwszy rzut oka to wydawać. Najsilniej odczują oczywiście ten nów w koziorożcu same koziorożce. No i też oczywiście osoby z taką mocną obsadą jakichś planet osobistych w tym znaku. Nów będzie działać tu taki trochę reset systemu i to, co dotąd być może było jakieś oczywiste, zacznie być tutaj jakoś przestawiane. Pojawią się właśnie jakieś nowe zobowiązania, nowe cele, nowe jakieś być może też i granice. I nawet jeśli właśnie na początku może to właśnie tak, jak już powiedziałem, wyglądać tak niepozornie, to właśnie od tego momentu prawdopodobnie zacznie się jakaś nowa droga, która będzie miała realne skutki przez bardzo długi czas. Bardzo mocno odczują ten nów również osoby z planetami w znaku raka.
Rak bowiem jest tu nam w opozycji do koziorożca, tak więc nów ten dotknie tu raki tak bezpośrednio i będzie działać jak taka konfrontacja pomiędzy tym, co takie prywatne i emocjonalne, a tym, co wymaga jakiejś odpowiedzialności i struktury, jakiejś. I dla raków właśnie ten nów może przynieść być może jakiś wybór, bezpieczeństwo albo rozwój, albo też jakieś przesunięcia w jakichś relacjach, rodzinie, poczuciu stabilności. Coś musi tu zostać skonfrontowane z realiami życia. Kolejnym znakiem, który odczuje tak mocniej ten nów, jest baran, który jest tutaj w kwadraturze do koziorożca. Tak więc nów ten uruchomi tu być może jakieś napięcie między jakimś impulsem a jakąś koniecznością budowania czegoś tak krok po kroku. Zderzy się bowiem tutaj więc nam jakaś potrzeba takiego być może jakiegoś szybkiego ruchu z jakimiś realiami, które wymagają czasu, dyscypliny, wytrwałości. I dla baranów lub też osób z silnym baranem może to oznaczać jakąś presję, by porzucić jakąś impulsywność właśnie na rzecz bardziej jakiejś strategii, albo też jakieś sytuacje, które być może tu wymuszą jakiś zdecydowany ruch tam, gdzie dotąd panował jakiś bezwład. Waga również znajduje się tutaj nam właśnie w napięciu takim z nowiem, ponieważ też tworzy kwadraturę do koziorożca. I właśnie dlatego dla osób tutaj z planetami osobistymi w wadze oznaczać to będzie być może jakąś konfrontację pomiędzy taką potrzebą równowagi, jakiegoś porozumienia, harmonii, a twardymi wymogami rzeczywistości, której nie negocjują. I to, co było dotąd być może jakoś tylko tak ułożone, może przestać tu nam właśnie wagą wystarczać. Nów może tutaj ten właśnie tak obnażyć różne jakieś być może iluzoryczne kompromisy, jakieś też nierówności w relacjach, albo też pokaże, że układy te po prostu działają tylko pozornie. I dla wag będzie to taki moment być może decyzji, czy właśnie dalej podtrzymywać jakąś kruchą równowagę, czy wreszcie wprowadzić jakąś nową, jasną strukturę. Nawet jeśli oznacza to taki dla wag konflikt i jakąś utratę wygody. Tak więc przygotujmy się na okres, w którym wszystko zacznie być mierzone efektami, a nie tylko jakimiś obietnicami. Nów w Koziorożcu wyznacza nam tu taki właśnie punkt startowy i od tego momentu ruszy tu jakiś proces, który pokaże, co w życiu ma jakieś realne podstawy, a co było tylko taką konstrukcją na słowo honoru. Zachęcam Cię do pozostawienia komentarza, subskrypcji, łapki w górę, co pomoże mi rozwijać ten kanał i docierać tym samym do większej widowni. Z góry dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który będzie poświęcony Saturnowi w końcowych stopniach znaku Ryb.